Top zero. Czołem, czołem, panie bracie, witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Warcraft trzy Reforged The Frozen Throne, kampania Krwawych Elfów, finał, szósta misja, jestem wam, ze mną jest Wąsu.
Czołem, czołem.
Jak zawsze na start przypominam, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, w opisie macie link do Discorda, a wszystkie te podejścia są streamowane live, a wody są, zostają na YouTubie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda bez cięć, jak się męczymy. Jest i on, the big boy.
Jest i on.
Our enemies draw near, Lord Magtheridon. These upstarts are tiresome gnats, nothing more. The might of
Mm.
No kurde.
Magtheridon cannot be denied.
No ja coś czuję, że on nie przeżyje śmierci swojej.
I am the Lord of Outland.
No nie?
Those who dispute my rule will soon regret their folly.
Wow.
O kurde, zmarnował manę.
Zmarnował manę.
O, <laughs> ten sam żart.
Magtheridon has grown strong over the years, but he has had few real
Chyba padł.
No, <laughs> no strong is fat.
foes to contend with. He has become decadent and complacent.
U prawdziwych strongmanów przynajmniej, a nie u bodybuilderów.
Boisterous cur cannot match our cunning or our will.
Thor z God of War'a tego nowszego jest bardzo adekwatny.
This will be a glorious battle, Master. Though Magtheridon's
No.
Jako strongman.
forces vastly outnumber ours, your
Bro, weź tak nie trać armii.
No bro, to nie mój kolor.
warriors are to the end.
I am pleased by your people's zeal, young Kael.
Mm.
Their spirits and powers have been honed in this harsh wilderness.
Bro, to jest scam, że oni tak...
Their courage alone may be enough to...
Lord Illidan, your rivals come to greet you.
O, o.
We Draenei have fought the orcs and their demon
Nice.
<gasps> Co tu robią protosi?
masters for generations. Now at last, we will end their curse forever.
<laughs>
We are yours to command, Lord Illidan.
O, nice. O kurde, wieżyczki ich nie widzą.
No. Oni mają perma inwiza.
Ta, ale na atakach się pojawiają chyba, nie?
Nie, na cutscence.
Nie, pojawiali się w Bili.
As I promised, your people shall have their vengeance, Akama.
No zobaczymy.
<laughs>
By night's end, we will all be drunk with it.
Kurwa, Illidan to sobie chyba pisze wcześniej te przemówienia.
March, give the final order to strike.
No nie.
The hour of wrath has come.
Normalnie jakby czytał skrypt. O.
Język zmienił się przez tyle lat, wiesz? Teraz Illidan by powiedział tak.
Where demons nearby?
Dawaj kamerę na mnie.
No Jezu, proszę.
Dobra, Skibidi, dawajcie, ryzujemy te biczesy.
No, <laughs> Tak, my ryzujemy te biczesy, ale zrobiliśmy tę misję za drugim razem, więc zaraz wyjdziemy z tego pierwszego podejścia. Głównym naszym błędem było to, że Wąsu tutaj grał Akamą i ruszał tam do przodu, usuwając generatory i tak dalej, a ja grałem Kael'thasem, puszując za nim. Okazuje się, że to nie za bardzo dobrze działa, ponieważ nagi, które są po prawej, którymi bazowo kieruje Wąsu, po prostu postanowiły zginąć w tym czasie, więc pokażę wam tę końcówkę i przejdziemy do drugiego podejścia.
A bo oni tu mogą wejść w ogóle, bo to jest woda. Ja.
Tak, ale sterujesz tam, tak? Tak, git. Nie!
Ja mam dwóch Royal Guardów prawie martwych, super. Ej, czemu tu wjech... Co tu się stało? Ej, na kamę mi wjechali, co jest grane? To restart chyba, bo to jest... Demolishery były i ich nie ma.
To ja może spróbuję nie spierdolić akcji Akamą, a y, ty idź tamtą.
Dobra. Tak, ty graj Akamą, a ja ważką lecę, nie?
I give you my will.
No a tak na mnie, tylko szedł na demolishery. No właśnie tak to wygląda. Czyli trzeba je zdobyć później, tak jakby.
Must be done. As fast as I
Jak już jestem w stanie się...
A.
best. I'll do my best.
You know.
No.
As fast as I strength is yours.
Akama ma. Sprawdź trasę.
I will as I can.
Tędy jest świetnie.
My
My bastion holds many of the orcs' demonic
To se zaatakujcie.
Shipyard rozwalam.
siege weapons. We must crush the compound's defenders and claim the weapons for our own.
Dobrze. Jaka jest tu...
I will do what I can. If it must be done,
Nie.
<clears throat>
Nie walczcie.
I will try.
Jak ty tu przyszedłeś tą Akamą?
We will share our way.
Zaraz ci powiem. Yy, trzeba iść tak, między dwoma bestiariami, potem po, przy, przy prawym brzegu Great Halla.
If it must
Mogę ci pokazać jedną jednostką, ale musisz mi dać chwilę, bo tutaj walczę.
I can. Best. If it must be done, I'll do my
I do góry. Prosto, prosto, bo jest po lewej wieżyczka.
Mhm.
best. I will do what I can.
O, i tu mam, tu mam hajs.
It worked.
Git.
Ancestors could I can.
To u mnie. I got it.
Mhm.
Jezu, uparliście się, żeby zabić mi sorcereski. To jest chamstwo.
<laughs>
A co tam u ciebie? Jakaś walka. Biją ci bazę.
Oh my god. Totalny dramat jest tutaj u Ważki.
I will try.
Total Drama Island.
Nie, nie, nie mam armii.
The air.
I will try.
I statki płyną. Ja nie wiem, czy nie, nie dam im rozwalić, jakoś sam będę nią cisnąć.
If it must be done. My ancestors once again.
No gdzie ty idziesz?
I'll do my best. We will share our ways.
Co za...
If it must be done.
Co za tempa pała. No i od tego momentu zaczęło się powolne puszowanie, dobudowywanie troszkę armii, jak jakiegoś golda znaleźliśmy, używanie akamy, żeby rozwalić generatory, jak nikt nie patrzy i tak dalej, i tak dalej. Troszeczkę tutaj przelecimy do przodu z tym, bo jednak prawie godzinę zajęło to powolne ruszanie się do przodu. No ale jeżeli chcielibyście zobaczyć pełną, pełną misję bez żadnego cięcia, zobaczyć jak całe to skradanie dokładnie wyglądało, to jest to jako zapis live na naszym kanale.
Of death.
Dobra, robimy tego sharda, wbijamy się, w razie czego ja przejmę kontrolę nad czymkolwiek by to nie było,
Hard no challenge.
No.
bo i tak masz armię. Ej, ci orkowie się znowu zrespili.
No.
Trzeba mieć ich w dupie, dobra, wchodzimy.
Is that all?
Uuu.
Uuu, dużo H P.
Any demons nearby?
Is that all?
Ho, ho, ho.
Go. Go.
I'm blind.
The flows of magic.
Hardkorowo. Aha, aha, bo tu po prostu mamy się armią wbić. Dobra, to wyczyśćmy tu.
Hardly a challenge.
Poczekam na wasz i Illidan na mordę bierze wszystkich. To jest jego
Yeah.
Hardly a challenge.
rola. Let's go.
Easily. Is that all?
Bo tu po lewo potem będzie fight fight.
Evil draws close. I come to cleanse this land.
Trzeba ziemniaki. Ty dołącz do mnie. Świetnie. Haha!
Tak.
Another one bites the dust. Dobra, co tam jest za jakaś dzika sytuacja?
I'm blind, not deaf.
Za dwadzieścia sekund mam metamorfozę, mój Andrzej. Dobra tam.
Żeby jeszcze cofnąć. Dobra. Patrzę na Akamę.
On jak zginie, to wstanie w razie czego raz. Aż tak się nie martwię.
Ale dostaję.
Share our ways. I will try. For Draenor.
Easy. Mask of Death.
If it must be done.
Nie chcesz?
Mask of Death gdzie? To jest, to jest, to jest one of the items of all time na tego, na Illidana.
Padło z niej.
Dobra, teraz... A, generator... Wait. Nie, tu rozwaliłem. Teraz generator jest w final roomie, nie?
Mhm.
Więc możemy wjechać. Wbita na pełnej!
Is that all?
Akama.
Najwyżej umrze, no. Po to ma dwa życia, żeby umierać, tak?
A, o Jezu, ja zapominam, że on ma Anka. Znaczy, no, zbudowanego.
A Kama ty nie walczy. No nie, Royal Guard, nie! Cofnij Royal Guarda. Umrze od budynków, umrze od budynków.
No, wszystko ci wysłałem też.
No.
Are there demons nearby?
I stand ready.
Easy melon, easy melon.
Żeby Magtheridon nie był jakiś dokurwiony.
Jezu, ten spawning grounds ma czterdzieści jeden H P. To jest tak dobre.
No, całą grę.
O.
Się namęczyłem, żeby przetrwał.
Kael'thas ma prawie tyle many co H P. Jesus Christ.
<laughs> Balans.
O i teraz ma podniesie dzyndzel.
Ale teraz
Boom! O, potęga mocy.
tysiąc sześćset.
He's hungry, bro.
Yeah.
He's hungry. Ready, go?
Ready, go.
Let's go, baby! O, też silence mają. Chamy podłe.
Dobra, go będę stunował, bo można.
A ja będę go mordował. He's coming back. He came back. He's dead.
Lol.
Feel edgy.
Dawaj te klatki.
O!
O!
Cutscenka. O nie!
O, o, final bossing.
The gate of the gate.
O!
Patera.
Wilki puść na prawo. No właśnie. To idź. A.
No luz, luz, luz.
I will do what I can.
Pateras.
I stand ready.
Mm, ciśnijcie go.
Nie no.
Mogłeś zobaczyć, co jest w skrzynkach.
I tak mogę to zrobić.
My strength is yours.
Tylko muszę pocisnąć tę wieżyczkę.
Come to
W jakich skrzynkach? A, po prawej. U, ostatnie padło, let's go.
I stand ready.
Super.
I'll do my best.
Mhm.
Demonic Figurine.
Doomguard.
Okej, to będzie do summonowania.
Magic I will try.
Scroll of Restoration.
To co, ciśniemy armię?
How may I aid you?
Armią?
A, Kamę chciałbym, żeby wrócił.
Kogoś jeszcze Golda for completionist's sake.
Y no właśnie, jeszcze jednostki mi się robią, wiesz? No to słuchaj, to idziemy zakończyć tę
What'll it be?
Outstanding.
kampanię chyba, tak?
No, leci Illidanem.
What's the holdup?
A, racja.
You dare speak to me?
Czy on przejdzie? Chwila prawdy. Już pomagam mu.
I'm blind, not deaf.
Rune of Shielding. This, that. I wchodzi.
I sense something elusive.
Do you require aid, human?
Czołem, czołem, panowie bracia.
Bum, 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 bum.
Gdzie jest Kael'thas, mój main hero, którego prawie olewam w tej misji?
<laughs>
Bu! Nie no, swoje robił.
Outstanding.
No to wbita.
Tak jest.
I must better be
Wbita na pełnej sytuacji.
Dobra, mi to popadały jednostki, tą runę trzeba znaleźć.
Widzę ją.
Chyba, że... Albo czekamy jeszcze na twoich.
It's back. Moi też popadali, spokojnie.
No. Okay. A Royal Guardów nie wskrzesza. Lol.
Druga transformacja Illidana. Ten Magtheridon jest mocny.
Dobra, Ważka, wycofaj się. Armia tu porobiła większość.
No, już jej na szczęście nie ma. W większości.
Wyciągnę Magtheridona! Mistrzu Illidanie.
No, dobrze, puluj, puluj go, ty wasz. Ja oczyszczę tutaj resztę. Te. Bum!
Ale, ale pota użył. Dobra, bo miał pota w ekwipunku.
Muszę tego bohatera im dobić. Piętnasty poziom!
piętnasty level.
I am a god now! Bow to me, Facterion. Facterion też ma niezłe itemy. Z buffami. Jeden. No dlatego tak mocny był ten.
No.
Może cofnijmy się po heala. O, tak nie to.
No, możemy.
Ty się już cofaj, ja zaraz wykręcę również. Dobra. O, mamy kasę. A to mam wskrzesić któregoś bohatera?
No, tak, obu dawaj.
Hardly a challenge.
Hmm, no dobra.
A poczekaj, czekaj. A, no tak, ja mogę, ale nie przepłyną. <laughs> Manę mu spal, bo będzie Infernales.
No, no ziom.
Okej.
Oczywiście to jest zawsze to, co ja robię.
Albo Infernala ubiję.
Magtheridon, masz dwadzieścia many? Bum! Magtheridon, masz trzydzieści many?
Zobaczę, co tam masz w pokoju.
Nie chciał cię puścić. Tu jest walka gigantów, zwieńczenie całej tej kampanii. No tu Lady Vashj poszła pozwiedzać. O, znalazłeś mopka.
Patrzcie, patrzcie na to.
Teraz ja tu rządzę. Lady Vashj. Moim pierwszym rozporządzeniem teraz Kael'thas będzie robił pranie.
No pff. Magtheridon, ale ty masz many, oszalałeś. Kael'thas nie zdąży się wskrzesić. Nie bij Akamy, bij Illidana. On też ma piętnasty poziom. O! Patrz, Illidan jest cool. Surprise, bitch. Dobra, Kael'thas kiedyś wróci. I teraz trzeba go drugi raz zabić.
Reinkarna... Jest!
Kael'thas już biegnie wspomóc. Idzie już Kael'thas. Da Akamie manę. I autoatakuj go. Akama. Zaraz będzie trzeci upadek Akamy. Czy tam czwarty już.
Is that all?
Tu odejdź, nim ja wytankuję.
Nie, tak w praktyce to piąty. Dobra, ale on se padnie i se wstanie.
Idź odpocznij Illidana.
O nie, tylko nie Kael'thasa.
No, legendarna bitwa, no. Resident Sleeper.
Oh.
No przesadził twórca, no przesadził.
Czy przesadził?
I'm blind.
Illidan tak znudził się tą walką, że sobie poszedł. Dobra, już go zawracam, bo ma osiemset H P, a ma metamorfoza, powinien przy tym być. Nawet śmiesznie się grało na trzech bohaterów. Wczoraj mi...
Jak multi?
No.
Super late game.
Illidan poszedł i go ciączy, ciączy i elo. Easy. Ale Kael'thas partycypuj w ostatniej walce. No.
Easy.
Easy. Ej, ale on już nie żył.
I do not know you, stranger, but your power is vast.
<laughs> Actually, I am the Legion. I am the Naga.
To test me.
No, się zaśmiał.
<laughs> No.
I have come to replace you.
Illidan zamień się w bardziej intimidating formę.
You're a relic, Magtheridon. A ghost of a past age. The future is mine. From this moment on, Outland and all of its denizens will bow to me.
<laughs>
Nie wiem, na ile to ma sens, skoro w jeden na jeden Magtheridon mocniejszy był chyba, ale...
Hear me now, you trembling mortals. I am
Ale on go na sposób wziął.
No, też prawda.
your lord and master. Illidan reigns supreme.
Nie mogłeś od tego zacząć? To byśmy mieli armii więcej.
Bro.
O, bro, bro, bro. O!
Uuu.
Kata scenka.
What is this, Vashj? Where did this storm come from?
O, o!
Uh-oh.
Keep your head down, fool. Something terrible is drawing near.
<laughs> Ała. Ale malutki.
Little mongrel. You failed to destroy the frozen
Kil'jaeden jest mocniejszy od Archimonda, nie?
And still you thought to hide
Eee, on jest... Z tego co pamiętam, to Kil'jaeden to jest bardziej sneaky i plany robi, a Archimonde to jest
Kil'jaeden,
Brute Force?
dead.
I was merely set
No.
No to, no to też.
back. I was attempting to bolster my forces. The Lich King will be destroyed.
Też Kil'jaeden jest finałowym bossem drugiego dodatku World of Warcraft.
Mm.
A Archimonda też się bije. Są równi podobno.
O, no są podobne.
The frozen throne,
Jaden chyba fajniej wygląda.
eternal
Przez te skrzydła i w ogóle design.
A w obowiązki dla krwawych przegrywów wychodził.
Perhaps hibernating was not the most prudent decision.
No, no.
Still, the quest lies before us. Will you follow me into the cold heart of death itself?
<laughs> Do kampanii nieumarłych.
No. A możemy zostać po stronie Illidana, please?
<laughs> Jaka by była reverse kampania dobra, co?
Nie chcę zmieniać tego, czym gram. O, bo aż googluję to potem.
Drive the scourge before us and shatter the frozen throne as you command.
No.
Wow.
Ucięło D na początku.
To uciało ty, ale, ale!
Ale, ale.
Dziękujemy bardzo serdecznie za oglądanie. To była ostatnia misja tej kampanii. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. W opisie macie link do Discorda. Jak zawsze wspomnę, wszystkie te podejścia są streamowane live, no i zapisy live są dostępne na naszym kanale. I będziemy widzieć się w pierwszej misji Scourge'a następnym razem. Więc ja byłem wam, ze mną był Wąsu.
Dokładnie. Bywajcie, bywajcie.
No i... <laughs>